Cześć, ostatnio się zdziwiłem, że znajomy mnie pyta, czy jaki dysk zewnętrzny kupić, nie? Czy to Xboxa jako SSD, a ma swój dysk ze starego komputera, tak jak ja. I trochę pogooglowałem i się okazuje, że to nie jest tak oczywiste, że wszyscy wiedzą. Czasem te proste rzeczy są trudniejsze, więc potrzebujemy stary dysk, to akurat jest SSD 256 GB. Obudowę. Ja mam tutaj Nateka 3.0 do Xboxa One, nawet tego starego musi być 3.0. I tak naprawdę nie potrzebujemy nic więcej, bo w tym opakowaniu jest obudowa, jest przewód, ok. No i są śrubki wraz z takim amatorskim śrubokrętem. Ja akurat sobie użyję swojego własnego, mam fajniejszy. Śrubki już rozpakujemy. I tak mówiłem, ja będę używał swojego śrubokręcika z iFixit. Mam jeszcze coś takiego, by the way. Da radę, ale jest słabe. To są jednorazówki. Jak pokręcisz taki trochę gwint niespecjalny, to się obrywa. To jest z Allegro za tam, nie wiem, 17 zł chyba. Od razu lepiej sobie kupić taki zestaw iFixit za 70 zł i to będzie na pewno dużo, dużo lepsze. Ok, więc działamy. Musimy sobie ustawić śrubokręt, ok. Ok, otwieramy tą obudowę, tę obudowę. Obudowa wygląda tak, jest aluminiowa. Ok. Ok, tu jest pusto. Tu mamy port do wpięcia. I co? No i wpinamy. <laughs> Serio, a to aż tak jest łatwe. Ok, done. Wsadzamy tutaj. I kręcimy śrubkami. Ja robię tak, że robię na zmianę, najpierw z jednej, potem z drugiej, żeby to ładnie równo siadło. A to tam bez jakiegoś większego <clears throat> bez większego znaczenia, nie? Okej, a tu trochę na gwincie się pośpieszyłem. Moim super porządnym śrubokrętem okidoki. Coś poszło nie tak, więc ok, poprawka.
Okej, to wszystko, serio. Mamy już dysk zewnętrzny. 256 GB. Całkiem porządnej firmy. I co? Dziś już jest późno, ale jutro podłączymy go do tego starego Xboxa i porównamy sobie może, jak się ładowują gry z dysku zwykłego, a jak się ładują z takiego USB 3.0 256. Proste, naprawdę polecam. A ta obudowa niekoniecznie. Na Amazonie widziałem tańsze za 35 zł. Jest taka jedna fajna za 38. Bardzo mi się podoba. Przeźroczysta też USB 3.0 interfejs. Bardzo spoko. Także dzięki za oglądanie i zapraszam po więcej. Jak możesz, zostaw subskrypcję i plusa. To zawsze motywuje do dalszego działania. Dzięki, cześć.